Dzień dobry. Dzisiaj piątek, 4 grudnia. Czytam teksty biblijne z książeczką z Biblią na co dzień. Pierwszy z Psalmu 127, drugiego wiersza. Daremnie wcześnie rano wstajecie i późno się kładziecie, spożywając chleb w troskach. Wszak on i we śnie obdarza umiłowanego swego. Oraz Ewangelii Mateusza z 6 rozdziału 8 wiersza. Wie Bóg, Ojciec wasz, czego potrzebujecie przedtem, nim Go poprosicie. Zacznę od pytania dzisiaj. Ile godzin śpisz w ciągu doby? 12? 10? 8? 6? 5? 4? Czy wysypiasz się? Badania pokazują, że przeciętny dorosły człowiek powinien spać od 7 do 9 godzin. Dla porównania niemowlaki powinny spać od 12 do 15 godzin na dobę, nastolatki od 8 do 10, a osoby w podeszłym wieku od 7 do 8 godzin. Czy udaje Ci się tyle spać? Czy masz taką możliwość? Muszę przyznać, że ja, <laughs> delikatnie mówiąc, nie śpię tyle, ile powinienem. I być może dlatego temat snu albo braku snu poruszony w Psalmie 127 od razu przykuł moją uwagę i zdominował całe moje myślenie. Sen jest jedną z podstawowych potrzeb człowieka. W słynnej piramidzie potrzeb Maslowa sen znajduje się na samym dole, to znaczy, że jest naprawdę fundamentalny, niezbędny dla naszego życia. Myślę, że nie pomylę się bardzo, kiedy stwierdzę, że pewnie większość z nas uwielbia spać. A co więcej, większość z nas marzy o możliwości tego, by w końcu się wyspać. A w szczególności mówię to z perspektywy rodzica 2,5-letniego dziecka. Czasem jednak wydaje mi się, że pomimo tych deklaracji, że tak bardzo zależy nam na tym, żeby się wyspać, że wiemy, jak ważny jest sen dla naszego zdrowia, to żyjemy tak, jakbyśmy totalnie nie brali tego pod uwagę. I tak, zamiast iść spać o takiej porze, która pozwoliłaby się nam wyspać, bardzo często wieczorem włączamy Netflixa. Tylko jeden odcineczek mówimy, a potem kończy się po 5. Albo dopiero wieczorem siadamy do naszych zajęć, do nauki, do pracy, które przez cały dzień odkładaliśmy. I nawet nie zauważamy, jak w pewnym momencie zmienia się data na naszym pasku w komputerze. W tym kontekście słowa z Ewangelii Mateusza nabierają dla mnie zupełnie nowego znaczenia. Co prawda zostały wypowiedziane przez Jezusa w kontekście modlitwy, Ale myślę, że czytając je dzisiaj, możemy usłyszeć o tym, że Bóg wie, czego potrzebujemy. Czasem nawet lepiej niż my sami, albo zanim my sami o tym będziemy wiedzieć. On wie, że potrzebujemy snu, że potrzebujemy odpoczynku. Dlatego też stworzył dzień i noc. Dlatego też siódmego dnia odpoczął po swojej pracy i ustanowił dzień wolny dla regeneracji sił. Kiedy śpimy, działa Bóg. Bóg, który, jak to jest napisane w Psalmie 127, obdarowuje umiłowanego swego. Czym obdarowywuje? O tym możemy przeczytać w wynikach aktualnych badań somnologicznych, a więc nauki o śnie. Bo pamiętajmy, że to Bóg jest przecież tym, który wszystko to, co dzisiaj naukowcy odkrywają dopiero, On już wiedział od samego początku, bo sam to wymyślił. Tak więc sen pozwala nam zaoszczędzić energię, odświeżyć umysł i zdolności pamięciowe, pozwala nam zregenerować cały nasz organizm, a to korzystnie wpływa na naszą kreatywność, na nasze samopoczucie, a także na pracę naszego układu odpornościowego. Po prostu, kiedy się wysypiamy, stajemy się zdrowsi. Nie od dziś wiadomo, i o tym też pisze psalmista, że gdy mamy jakiś problem, czasem najlepszym rozwiązaniem jest pójść spać. Jak to się mówi potocznie, w cudzysłowie, przespać się z problemem. Wtedy to, co wieczorem wydawało się zbyt trudne, beznadziejne, nie do przejścia, rano, po odpoczynku, już takie nie jest. Poza tym, kiedy jesteśmy wyspani, mamy lepszy humor. Jak mamy lepszy humor, to mamy większą cierpliwość do świata, do pracy, do świata, a przede wszystkim do innych ludzi. Do naszych dzieci, do współpracowników, ale też szefów, nauczycieli oraz kolegów z klasy. A o to przecież Panu Bogu chodzi, byśmy byli cierpliwi wobec innych ludzi, w ten sposób okazując im miłość. Zastanów się dzisiaj, czy przypadkiem Bóg nie kieruje tych słów do ciebie w sposób szczególny, by pomóc tobie zaspokoić twoją potrzebę snu, byś wypoczęty, mógł lepiej funkcjonować, lepiej radzić sobie z wyzwaniami życia codziennego i byś mógł bardziej cieszyć się życiem. Amen. Dziękuję za uwagę i życzę dobrego, błogosławionego dnia. Zostańcie z Bogiem.